Nie widzę was, rozumiecie? Więc nie mogę was odpowiednio powitać. Nie wiem nawet, ilu was tu jest, więc wszystko to musi odbyć się bez ceremonii. Jeśli ktoś z was stoi, niech usiądzie, a jeśli chcecie zapalić, to nie mam nic przeciwko temu. Dlaczego miałbym mieć? W rzeczywistości wcale mnie tu nie ma. Dobrze, taki wstępniak. Co to za kanał w ogóle i o co tu będzie chodziło? Najlepsza nazwa, na jaką gdzieś tam trafiłem, to Patostreamy z Heroesów trzecich, czyli po prostu gra z perspektywy początkującego. Może zacznę od takiego stwierdzenia, trochę dziwnego, mianowicie uważam, że trójka jest najgorszą częścią serii. Co mam na myśli? No, miałem okazję obserwować rozwój tej serii na przestrzeni lat i pamiętam jedynkę, która była dużym przełomem, dużą nowością. Szczególnie chodzi tutaj o to, o możliwość gry przez y, kilku graczy na jednym komputerze. Była fajną grą, gdzie siadało się z rodzeństwem czy znajomymi na jeden wieczór i grę można było spokojnie skończyć. Przyszła dwójka. Na pewno rozwój, dodanie według mnie najważniejszej rzeczy, czyli mielenia surki. Znaczy, oczywiście to nie chodzi o to, że każdy jebusowiec wie, że trzeba bielić surkę, tylko chodzi raczej o to, że w jedynce często brakowało nam jakiegoś surowca, nie można było czegoś tam zbudować. Tutaj już ten problem został rozwiązany. Były też inne ulepszenia, oczywiście dwa nowe zamki, upgrade jednostek, et cetera, et cetera, et cetera. Ale to nie jest... Po prostu był to rozwój i dalej dało się skończyć grę w ciągu jednego wieczora. Przyszła trójka. Hmm. Gra ekstremalnie skomplikowana, ekstremalnie niezrozumiała, do której nie było żadnych poradników. Przypominam, dwadzieścia lat temu dostęp do internetu nie był rzeczą oczywistą. dwadzieścia lat temu byli ludzie, którzy komputera w domu nie mieli. To było, to było normalne. A dostęp do internetu na modemie, który kosztował sześć złotych za godzinę przy przepustowości łącza, jeśli dobrze pamiętam, pięćdziesiąt sześć kilobitów na sekundę, no to wiecie, to można sobie było raz w tygodniu sprawdzić maila, ściągnąć jedną M P trójkę i, i co? I, i, i mniej więcej tyle, tak?
Także to był problem, naprawdę. Trójka jest grą strasznie skomplikowaną i pojawił się problem, że tej gry się nie dało skończyć. Się grało, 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 potem save, po tygodniu się wracało do tego save'a, nikt nie miał go ochoty kończyć. Nikt tak naprawdę nie do końca rozumiał, jak ta trójka funkcjonuje, zupełnie inne pole bitwy. No, zmian było dużo, także nie, nie, nie chcę ich wymieniać. I potem przyszła czwórka. Przyszła czwórka, powiew świeżości, powiew nowości. Zupełnie inne podejście do wielu aspektów. Grało się bardzo przyjemnie, grało się bardzo płynnie, bardzo szybko. Niepotrzebna była jakaś tam olbrzymia wiedza. Tak, tak jak do trójki bez Tribute to Strategist, nie podchodź, tak. Czwórkę się po prostu siadało, klikało. Zresztą no dzisiaj, jeżeli chcę sobie usiąść i poklikać, no to zarówno dwójka, jak i czwórka są lepszym wyborem. Nawet jedynka. No to właściwie po co ja nagrywam ten film i dlaczego? O, o, o co tu w ogóle chodzi? Mówię, że trójka najgorsza, a nagrywam filmy z trójki. Wszystko zmieniło się, kiedy dowiedziałem się o czymś takim jak P V P, Hota i Jebus Cross. Te trzy słowa połączone ze sobą tworzą coś, co jest jednak czymś innym. Okazuje się, że mamy simki, więc gra idzie szybciej. Mamy mapę, na której gra się kończy w drugim tygodniu, więc fajnie. I to wszystko nabrało sensu. I no dzisiaj mamy taki dostęp do internetu, że dostęp do tej wiedzy jest. Mamy mnóstwo poradników w sieci, <laughs> mamy wspomniany przeze mnie wcześniej Tribute, tak, na wyciągnięcie ręki. Każdy może ściągnąć, przeczytać, nie ma problemu. I teraz tak próbowałem dojść do tego, kiedy zacząłem. Na pewno, na pewno dużo czasu poświęciłem na Heroesy w wakacje ubiegłego roku. Natomiast no, wydaje mi się, że to był jakoś koniec maja, czerwiec, jak sobie odkurzyłem płytę z Heroesami, zainstalowałem, ściągnąłem H D Moda, ściągnąłem Hotę. A, nie mogę kompowi Ufretina ustawić, nawet nie wiedziałem. Okej, to jeszcze takie wyjaśnienie. Na tym kanale będą znajdować się zapisy moich gier. Zenon_Smerf to pseudonim, pod którym gram na lobby. Wyłączmy to badziewie. I tyle. Myślę, że czas kończyć. Jeszcze tylko zobaczę, co mi się tutaj wygenerowało.
To sobie jeszcze poczekam, nie? Aha, miałem powiedzieć jedną rzecz. Na początku powiedziałem, że to będą patostreamy z Heroesów, ale na chwilę obecną nie streamuję. Samo robienie nagrań jest dla mnie dosyć trudne i skomplikowane. Dowiedziałem się bardzo wielu ciekawych rzeczy na ten temat. I kurde, no naprawdę, no trudno. To lider będzie miał trudniej. Yy, dowiedziałem się wielu rzeczy, jeśli chodzi o nagrywanie. Zwłaszcza, że na przykład dźwięk ugrywa, nagrywam na naprawdę dosyć nietypowym sprzęcie. Także... Także... Yy, co to za duelik w ogóle? No i pięknie. I pięknie mamy to, o co nam chodziło. Mamy nasz duel. Nasz lider będzie silny. O, to następny exp dla niego. No i pięknie. I co, i dasz ziemniaka kumplu? Daj ziemniaka. Eee, jeszcze dwieście expa potrzebuję, tak? Eee, no i co? Bo widzę, że się trochę zawiesiłem. Mm. Kurde, nie, no chyba będę musiał to nagrywać jeszcze raz. Nagrywam jeszcze raz, a co? Aha, no i chciałem powiedzieć, że... Yy... I kazecik. I łatwy kazecik. <laughs> Gramy to. I tarcza plus siedem. O, ale patologia. Nie, znaczy, jaki fajny jebus. Dobra, nie no, wystarczy. Można to nagrać od początku.